Witam, kolejna maszyna do sprzedania, Dieci 40.7 Agri Plus, 2013 rok, 4 tony udźwigu, 7 metrów teleskop. Maszyna świeżo sprowadzona jest tutaj praktycznie, no tutaj ten spód był pomalowany, a maska, teleskop, felgi to jest wszystko oryginał. Opony wszystkie cztery nowe, 460, 70, 24. Silnik 126 koni mechanicznych. Opony nóweczki. Kamera cofania. Zaczep. 8 ton masa, 800 tony masa tego sprzętu, 2013 rok, 93 kW. Silnik. Sterowanie oczywiście jest na joysticku. Szyba jest otwierana tutaj w ten sposób, to jest bardzo wygodne rozwiązanie. Skrzynia jest Power Shift. Sterowanie oczywiście w joysticku jest. Maszyna bardzo ładnie jeździ, tu mamy 3-4 biegi. Sprzęt sprawdzony u nas przy rozładunkach, przy załadunkach maszyn. Wszystko działa tak, jak powinno. Zapraszam do oglądania do nas na plac i zakupu. Pozdrawiam.